Witam, Days Gone. W tym odcinku zrobimy sobie strefę lęgową. Znacznik. Zostały dwa gniazda do spalenia. Nie wiem, ile ten odcinek będzie miał. Prawdopodobnie coś kilka minut tylko. To już jedno gniazdo już zostało spalone wcześniej. Tak. Jest, mi się teraz odpala. Nie wiem, oni mają jakiś konkurs, kto głośniej będzie szczekał na nagraniu. Ech. Tak, tu jest ten osad, co ostatnio gniazdo było ten spalone. Żeby tutaj wyjść, tylko tutaj kręci się gdzieś horda, już zapomniałem gdzie. I w ogóle, no. Ona gdzieś tu powinna gdzieś ucztować, przychodzić, wchodzić, nie wiem. Tylko tak. Jak my to znajdziemy teraz? O, tu chyba w tym budynku powinno być coś. Gniazdo czy nie? Już dygam, bo tu prawdopodobnie ta horda tutaj siedzi. A ja sobie po prostu tutaj wchodzę. Aha. Wodę słyszę, dobra, z jeziorka. Już myślałem, że tu gdzieś horda tutaj sobie łazi, biega. Ja sobie tak ochoczo chodzę. Ciekawe, co jest butelka prawdopodobnie. Spalony. Ja nie lubię takiej muzyczki, bo to zawsze się gdzieś przy hordzie odpala taka. No to czemu tak?
Nest. Gotta be right around here.
No i super. Znaleźliśmy kolejne gniazdo.
Another one. Yeah, time to light it up.
Czyli dwa gniazda tutaj, okej. Okay. I po wypaleniu tych gniazd powinno być ich mniej. Zombiaków przynajmniej tak powinno być. Ale czy to tak jest? Naprawdę to nie wiem. Ja wiedzę, gdzie jestem.
Ale to ci nie wiedzę. Gościu na 3 strzały wytrzymał. Opro. Pana. Tak się bawić nie będziemy. Tak, i od razu wytworzymy te bełty. Dobra, jest 9, tu 10. Tu raczej już nic nie będzie do zebrania. Gniazdo spalone. Teraz tylko musimy wziąć, wejść na górę i spalić kolejne. Tu gdzieś schody powinny być. To się nie mylę, mylę się. Aha. Teraz będziemy chodzić, błądzić i szukać tych schodów. Na zewnątrz prawdopodobnie gdzieś. No i teraz weź się znajdź. Tu w budynku. Czyli muszę tu tędy gdzieś wejść. Tu. Nie chcę sobie tak biegać otwarcie. Tam ktoś był? Tam już tutaj drzewo. Super. I się.
That's the last of them. Build your damn nest somewhere else, you damn freaks.
To jest. Róbcie sobie gniazdo gdzie indziej. Cholerne świrusy. Dobra. Aby nie tłumik. Dziękuję bardzo za ten złom. 3. Tak, 3. No i to chyba jest tak przeważnie cały czas, że z małych aut 3, a Z reszty będzie więcej. Znaczy tam traszki są i coś w ogóle innego widzę. Skąd, po co, na co tutaj tyle tych agentów? Tu dalej tylko jedne pułapki dalej. Trzy bomby nie. Ta też. A, to w sumie tej kuszy. Tak. A tu zombiaki. Tu traszka chodzi sobie. Nie, to tu jak już zrobiliśmy tą misję, to już nie musimy iść. Teraz tylko sobie na spokojnie przejdziemy przez miasto i... Ale by to fajnie wyglądało, jakby ten teraz zombiak tak się obudził, zaczął się trząchać i stałby. Łak, w horrorze. Nie, czy musimy biegnąć tak? Tam se zombie ucztuje. A, to tu było te... Gdzie my z kuszy ustrzeliliśmy tam dwóch czy trzech. A nie, patrzcie, tu też ten z tego suwa zostało wzięte. Jak to się nazywa? Złom i tylko 3 miał. Czyli co, to jest losowe? Ile oni mają, czy co? Kogoś tu. A pudełko gwoździ. Gałęzi nic nie widzę. No i co? Tylko tak, zrobiliśmy tą misję, już jest 8. minuta. Ja bym nie chciał na razie tego robić, także to też 8. minuta. Nie wiem, czy opłaca się jechać do Wieśka teraz i robić kolejną misję. Nie, wiecie co, zakończymy sobie tutaj, a tamto zrobimy sobie w następnym odcinku. Także co, dziękuję za oglądanie, widzimy się w następnym odcinku. No co, łapka, kciuk, pięta, to wygodniej, lepiej, szybciej i na razie, trzymajcie się.